Cześć wszystkim, tutaj Tomek z Longboardy.pl. Dostajemy od Was wiele zapytań a propos desek Landyachtza, dlatego postanowiliśmy dzisiaj Wam pokazać deseczkę Landyachtz Swich. Deska ma przepiękną grafę dwóch baranów. Została ona zaprojektowana, ta grafika, przez Zacka Johnsona. Deska ma 104 cm długości, 24 cm szerokości oraz wheelbase 85 cm. Jest to decha typowo freeride'owo downhillowa. Świadczy o tym fakt, że jest naprawdę gruba. Jak widać, dość solidna, twarda decha. Świetnie się sprawdzi podczas szybkich zjazdów. Do tego jest wyposażona w gigantyczny drop. No, drop jest jednym z większych dropów, które w ogóle spotkaliśmy w longboardach. Jeżeli był chyba większy, to prawdę mówiąc haczyłby pewnie o ziemię. Od góry decha posiada bardzo fajny grip tape z logiem Landyachtza w standardzie. Jest on dosyć szorstki, ale to nie jest po prostu taki super ekstra szorstki grip. Powiedzmy medium grip. Decha posiada W concave, prawdopodobnie ciężko będzie to zobaczyć na filmie, nie będzie tego widać, który jest fajnie tutaj pozawijany do góry, pewnie trzyma stopy i w połączeniu właśnie z tym dropem przy wszystkich slajdach robią się takie pockety na stopy, przy wszystkich slajdach, stand-up slajdach stopa siedzi pewnie, można ją sobie zablokować właśnie w tym miejscu, ulokować, na pewno nie wyskoczy podczas jazdy. Chyba tyle o tej desce. A, jeszcze jedna sprawa. Właśnie przychodzi do nas całkiem sporo osób, zastanawiając się, czy ta deska będzie dobra na push, ponieważ jest obniżona. Wraca do nas po tym, jak już nabyła, te osoby wracają do nas po tym, jak już nabyły tą deskę i mówią, że są świetne, po prostu bardzo zadowolone. Decha, jak się zamontuje koła, siedzi bardzo nisko nad ziemią. Jak się zamontuje koła z trakami, siedzi nisko nad ziemią, na długie dystanse. Jest to naprawdę świetny dech. Podobnie mają osoby, które kupiły Evo. To nie jest tylko downhillowa decha. Na push długi świetnie się sprawdza. Może nie jest to deska na cruising miejski, ale na długie odległości będzie bardzo dobra. Jeżeli macie jakieś zawody długodystansowe albo po prostu lubicie, powiedzmy, maratony longboardowe, to ta decha świetnie się sprawdzi. Naprawdę pewnie siedzi pod nogami. To właściwie chyba tyle o tej desce. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do nas śmiało, na wszystkie maile bardzo chętnie odpowiemy. Subskrybujcie nasz kanał, upewnijcie się, że zobaczycie inne nasze filmy. Dzięki wielkie, Longboardy.pl.